Miasto to nie tylko ulice i budynki, ale przede wszystkim ludzie. Gdyby nie ludzie, nie byłoby miasta. Najważniejsze, żeby ludziom żyło się tutaj dobrze, żeby mieli pracę i dobre zarobki, żeby mieli gdzie mieszkać, aby nie stali w korkach w mieście, mieli gdzie zaparkować samochód, mogli wszędzie dojechać, czy to własnym samochodem, czy autobusem lub pociągiem. By mogli powiedzieć: tak, to jest moje miejsce, czuję się tu dobrze i chcę tu mieszkać. Czasem wystarczy niewiele, by mieszkańcy poczuli się lepiej. Dosłownie drobne, ale ważne udogodnienia, których na co dzień chyba się nawet nie zauważa. Na przykład czyste ulice. Liczę też na inicjatywy mieszkańców. Zamierzam wspierać ich pomysły, nawet te najbardziej oryginalne. Dlatego, że to sami mieszkańcy wiedzą najlepiej, czego im w mieście i gminie potrzeba. Na przejściach dla pieszych warto wykonać punktowe oświetlenie zasilane z baterii słonecznej, by poprawić bezpieczeństwo, a na tych najbardziej niebezpiecznych inteligentną sygnalizację świetlną. Chciałbym, aby całe miasto było przystosowane dla osób niepełnosprawnych. Nie trzeba do tego wiele i to nie jest bardzo kosztowne. Zacząć trzeba od likwidacji krawężników, na przykład na przejściach przez ulicę i wykonania znaczników dla niewidomych. Takie rozwiązania bardzo przydają się też osobom starszym, których w mieście mieszka coraz więcej. Społeczeństwo się niestety starzeje. We współpracy z właścicielami chciałbym rozwiązać problem budynku dawnego hotelu pod Białym Orłem i domu handlowego po P S S. Te budynki nie mogą niszczyć, muszą stać się na powrót perełkami tętniącymi życiem. Jeśli zostanę burmistrzem, zaproponuję rozwiązania w formie współpracy publiczno-prywatnej. Są na te budynki pomysły, ale trudno o nich mówić, zanim nie poinformuję o tym właścicieli w cztery oczy. Trzeba też rozpocząć budowę miejskiego monitoringu, co poprawi bezpieczeństwo w mieście i pozwoli na ograniczenie aktów wandalizmu, na przykład na parkingach. Kamery oraz latarnie zasilane solarnie powinny też stanąć w parkach i wokół jezior, po to, aby można było bezpiecznie spacerować także po zmroku. Zwłaszcza wczesną wiosną i późną jesienią, kiedy pogoda sprzyja, a szybko robi się ciemno. Chciałbym też, aby gmina nie zapomniała o najbiedniejszych, o tych najbardziej potrzebujących wsparcia, niezależnie od przyczyn, które doprowadziły ich do biedy. We współpracy z organizacjami społecznymi powinniśmy uruchomić w mieście jadłodzielnię, ale też pralnię społeczną, wystarczy choćby jedna pralka, a nawet umożliwić każdemu chętnemu skorzystanie z prysznica za symboliczną opłatą. Ciepłą wodę i prąd uzyskamy dzięki panelom solarnym i słonecznym, więc koszt dla gminy będzie niewielki. Na międzychodzkim cmentarzu powinno powstać kolumbarium, czyli miejsce pochówku spopielonych zwłok. Wielu międzychodzian jest zainteresowanych takim właśnie sposobem chowania swoich bliskich. Przyszłością każdego miasta jest młodzież. To wstyd dla miasta, że nie ma dla niej żadnej oferty. Jedyną rozrywką pozostaje spotykać się po domach albo na parkingach przy Warcie. Nie wszyscy przecież mają ochotę na udział w zajęciach na przykład w Centrum Animacji Kultury. Wielu lubi po prostu spotykać się z rówieśnikami i bardzo dobrze, zwłaszcza w czasach internetu, kiedy normą jest siedzenie z nosem w smartfonie albo w monitorze komputerowym.
Trzeba koniecznie zorganizować młodzieży cywilizowane miejsca spotkań, gdzie można posiedzieć, dobrze się bawić i jednocześnie nikomu nie przeszkadzać. Można te miejsca wyposażyć w murowanego grilla albo w tablicę do koszykówki. Z doświadczenia wiem, że gdzie młodzi ludzie, tam pomysły tworzą się same. Będę otwarty na wszelkiego rodzaju sugestie i propozycje. Jestem dziwnie spokojny, że miejsca te byłyby całkowicie bezpieczne i nie byłyby niszczone. Nasze miasto jest na tyle małe, że bardzo szybko wyszłoby na jaw, kto co zrobił.